A, Johan. Armię mamy, jak Führer powiedział, najmocniejszą na świecie. Prawda? I nie ma drugiej takiej, co by ją mogła zatrzymać. Ale Boga dobrze mieć po swojej stronie. Prawda? I za zwycięstwo podziękować. No, w końcu on też widzi, że my na swoje wrócili. Jakby się Polakom taka krzywda działa, to by chyba na niesprawiedliwość nie pozwolił, prawda? <laughs> Teraz biadolą, niektórzy to się nawet odgrażają, ale się w końcu przyzwyczają. Przyzwyczają. Bo jest tak jak w kazaniu. Prawowici panowie tych ziem wrócili. Prawda? Hej!
24 września 1939 roku w kościele Ojców Franciszkanów odbyło się niemieckie nabożeństwo dziękczynne za uwolnienie Poznania spod polskiego panowania. Mszę koncelebrowało niemieckie duchowieństwo. W sposób szczególny akcentowano powrót miasta do tzw. macierzy. Porządku pilnowała policja, w stan gotowości postawiono jednak też jednostki Wehrmachtu. Prawo feudalne zobowiązywało lennika do udziału w wojnie po stronie wasala, pod rygorem odebrania posiadanych włości, a nawet sądu. Zgodnie z tą regułą 24 września 1497 roku król Jan Olbracht ukarał Marcina Ścibora Ponieckiego za nieobecność na wyprawie wołoskiej. Monarcha skonfiskował mu Poniec wraz z kluczem doń należącym i oddał Ambrożemu Pompowskiemu, wojewodzie sieradzkiemu oraz staroście łęczyckiemu. 24 września 1755 roku zmarł w Zbąszyniu Stefan Garczyński, wojewoda kaliski oraz poznański. Poza tym dyplomata i pisarz polityczny, przeciwnik Stanisława Leszczyńskiego. Uczestniczył w wojnie północnej. Był on między innymi autorem dzieła Antonomia Rzeczpospolitej Polskiej, w którym zawarł krytykę stanu polskiej gospodarki i postulował wprowadzenie umiarkowanych reform. Władysław Bentkowski urodził się 24 września 1817 roku. Uczestniczył w powstaniu listopadowym, a od roku 1842 mieszkał w Poznaniu. Okres największej chwały Bentkowskiego przypadł jednak na czasy powstania styczniowego, w którym pełnił funkcję szefa sztabu Mariana Langiewicza. Aktywny był jako parlamentarzysta i dziennikarz. Zasłynął zaś swymi wspomnieniami.
24 września 1982 roku przeprowadzono wielką obławę na wielkopolskich spekulantów. Jak donosiły ówczesne media, w samej tylko stolicy regionu udział w akcji wzięło 300 osób. Obok zawodowych kontrolerów i funkcjonariuszy milicji także 90 robotników z 19 zakładów pracy. Na samym tylko rynku łazarskim wylegitymowano 89 osób, a przeszło 20 zatrzymano do wyjaśnienia. Najwięcej było sprzedawców odzieży roboczej, rękawic, papierosów popularnych oraz kawy.